Wciąż wiele firm nie zna i nie stosuje oceny wyników i zdolności zarządzania łańcuchem dostaw według MMOG.
Wspomniałaś, że narzędzie MMOG powstało w 1999 roku. Czy zanosi się na coś nowego w tej kwestii? Szanowni Państwo, przed nami ósme spotkanie największych producentów samochodów w Polsce, ich dostawców oraz poddostawców. Po 2 latach konferencji w formie online powracamy do spotkań na żywo, których w żaden sposób zastąpić się nie da. Tym razem zapraszamy do Zawiercia w dniach 14 do 16 września do hotelu Villa Verde. Dzisiaj jest ze mną pani Anna Niedźwiecka-Kubieniec, która w piątej edycji konferencji TOP Automotive wystąpiła również w roli prowadzącej. Teraz w ósmej edycji w roli prelegenta. Witam Cię, Aniu.
Witam serdecznie.
Szanowni Państwo, Anna Niedźwiecka-Kubieniec jest naszym trenerem od 2018 roku. Zanim związała się z firmą SQD Alliance, pracowała wcześniej przez 14 lat w obszarze jakości w branży motoryzacyjnej, gdzie odpowiadała w głównej mierze za szeroko pojęte wymagania dla systemu zarządzania jakością. Jako trener posiada unikatowe uprawnienia, aby móc szkolić przyszłych audytorów jednostek certyfikujących, czy też jako jedna z niewielu osób prowadzić licencjonowane szkolenia z zakresu MMOG. I właśnie w tym aspekcie Ania zaprezentuje na konferencji tematykę MMOG. Aniu, jak to będzie wyglądało? Jaki jest Twój plan na konferencję TOP Automotive?
Witam serdecznie. Tak, będę miała przyjemność poprowadzić zarówno warsztaty, jak i omówić w trakcie prelekcji tematykę MMOG. Samo narzędzie powstało wprawdzie dosyć dawno, bo w roku 1999, ale wciąż wiele firm nie zna i nie stosuje oceny wyników i zdolności zarządzania łańcuchem dostaw według MMOG. MMOG jest to ocena łańcucha dostaw w branży motoryzacyjnej stworzona na podstawie najlepszych praktyk. Już w czwartek, 15 września, odbędą się warsztaty, na których uczestnicy konferencji będą mogli zmierzyć się z szeroko pojętą tematyką branży motoryzacyjnej, jak i MMOG.
Aniu, jaka będzie forma warsztatów?
Warsztaty będą miały formę quizu i zabawy. Uczestnicy będą losowali pytania i odpowiadali na te pytania. Dla zwycięzców przewidziane mamy drobne upominki.
Świetnie, a co zatem planujesz omówić na prelekcji 16 września?
16 września w piątek o godzinie 10 zapraszam na wykład pod tytułem Sekret MMOG, czyli jak sprawnie zarządzać łańcuchem dostaw. Jak wspomniałam wcześniej, wielu uczestników naszych szkoleń szczerze przyznaje, że nie zna narzędzia, jakim jest MMOG, i być może dlatego, że niewielu procent producentów pojazdów wymaga stosowania tejże oceny. Chciałabym zatem w trakcie prelekcji przedstawić ogólny zamysł samej oceny, jak i omówić korzyści z jej zastosowania.
Wspomniałaś, że narzędzie MMOG powstało w 1999 roku. Czy zanosi się na coś nowego w tej kwestii?
Tak, na przestrzeni lat MMOG było wielokrotnie aktualizowane, aby spełniać oczekiwania i wymagania branży motoryzacyjnej. Stąd też ostatnia aktualizacja miała miejsce w roku 2019, aby treść MMOG była dostosowana do standardu IATF i obowiązujących wymagań. W trakcie wykładu przedstawię również, czy planowane są dalsze zmiany.
Jak widzą Państwo, konferencja zapowiada się bardzo ciekawie. 2 dni wypełnione będą po brzegi merytoryką dotyczącą motoryzacji, przekazaną w ciekawej i angażującej formie przez naszych trenerów, ekspertów oraz partnerów. 8. edycja TOP Automotive, Zawiercie, 14 do 16 września, hotel Villa Verde. Zapraszamy!
Zapraszamy!